Wszystkim, to jest mister Master kropka p l i dzisiaj sobie wreszcie pogram w World of Tanks. I planowałem zrobić ten odcinek od chyba um, soboty albo coś takiego, nie wiem, ale cały czas zapominałem. <laughs> Normalnie. E, ale no, wreszcie wreszcie go zrobiłem. Wreszcie go nagrywam i no, dzisiaj sobie pogramy em, no, niszczycielem, bo ostatnim razem graliśmy sobie w artylerię i to dzisiaj niszczycielem, więc... No. I ogólnie jeszcze nie wiem, co zamiast Lime Ranchera będę nagrywać. Ch- chyba na teraz um, po prostu będę grał w po prostu w Plants versus. Zombies, Platform i World of Tanks, a co będzie trzecie, to nie wiem. Zobaczy się. Bo dawno nie grałem. W ogóle niszczycielem chyba tak raz albo dwa. A raz tych dwóch razy było z, um, no, z kolegą. Więc no. Mm. Mm, to chyba będzie wszystko z nowości. I no, bo Batman Neighborville tam teraz jest taka nowa postać, chyba tam magik albo coś, to um, zrobię... O kurde, ale mi ścina. To zrobię z niej odcinek, kiedy ją um, no, odblokuję. Tylko odblokuję, więc no. Tam oczywiście będzie jak odcinek jak grać, takie tam. Okej, to o. Okej, ten nie. Kurde, dlaczego mi tak... Okej, ten nie mogę pojechać. E... Okej, nie, teraz nie wiem, gdzie jechać. Czekaj, mogę stamtąd? Um, tro... Nie, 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 do końca, ale tak, gdyby ktoś był to. Hmm. Ja teraz nie wiem, gdzie jechać. Się zawrócę i tam pojadę. Gdzieś tam, tam jest jakaś strzelanka, to tam mogę pojechać.
Ja chyba tu nikogo nie ma. Ja nie wiem się schować, to po prostu podjadę <laughs> z tym czołgiem. I dobra, nie żyję. Okej, tu też. Hmm. Albo się zawrócę, albo coś. Dobra, tam ktoś jest. Dobra, coś tam. Jakoś, jakoś tam gościa rozszkodziłem. <laughs> Schowa się za drugim czołgiem. Chociaż i tak nie gram niszczycielem, to... Czekajcie, to tam z tyłu pojadę. O kurde. A. A. Okej, mam problem. Paga mi strzela we mnie. Okej, teraz to chyba muszę się... O kurde, a nie, muszę uciekać. Eee. No i zginął. Kurde. No to pewnie przegramy. Ustawieniu? Nie. Miałem tu powiedzieć do garażu. Tu jakieś... To ja tam... To nie za dużo nie patrzyłam, to tam... Nie wiem, co tam się dzieje. Okej, jakieś dziwne rzeczy. Okej, no. I to spróbuję znowu i chyba skończę odcinek.
No to dzisiaj... Nie wiem, dzisiaj pewnie jeszcze zrobię odcinek z jak grać i potem... Nie wiem... W sobotę pewnie po prostu normalny odcinek. Bo ja ten odcinki z jak grać to, to próbuję robić co tydzień, to... No. No ciekawe ile, ile łapek w górę ma mój, mój pierwszy odcinek. Nie, stamtąd nikogo nie mogę zastrzelić. <laughs> Tutaj aż trzech. Czekajcie, tutaj na kogoś strzelają, to zobaczę, czy uda mi się kogoś tam strzelić. Zobaczmy. Nie, co my... Tam ktoś jest, ale chyba za kamieniami. I nawet nie żyje. Nie, nie, nie. W ogóle chyba nikogo ani raz w ten cały czas nie strzeliłem. Jakiegoś... No to... A, czekaj. Czekaj, tam jest jakiś drugi? Nie, ten on jest... Nie, czekaj. Zobaczę. Okej, tam ktoś jest, ale nam zniknął. Tego dalej tam jest. Okej, dobra, znowu go widać. Czekajcie, teraz tam będzie. Czekaj, tam jest ze swoim kolegą. Hmm.
Kurde. Dobra, znowu go widać, znowu go widać. O, tam, ja to mogę już podjechać. Gość nie, nie ma szans. No już, no. O. Gdzieś tu schowam. Okej, gdzieś tam jest, to spróbuję strzelać. Czy tam dalej jest, czy nie? Hmm. Pewnie już pojechał. Hmm. Nie dało, to mogę jechać. Mam wrażenie, że przez ten cały odcinek <laughs> nic nie zrobiłem. No, ale się prawdopodobnie już nie ma. Mówię, chyba muszę dodać numerek do um, mojego ostatniego odcinku, jak grać, wydaje mi się. Um. Ja zastanawiałem się, żeby tam w moich tych normalnych seriach nie dodawać numerków, tylko same te dopisy, ale bez numerków. Poza, no jak grać oczywiście. Tam oczywiście z nowych postaci będę robił, um, no, no odcinki zagrać. To w ogóle um, patrzyłem, patrzyłem w filmikach z YouTube'a i tam um, jakaś nowa um, postać dla roślin będzie. Nie wiem, z tego co widziałem, to wygląda nawet w miarę fajnie. Dobre, tak już nie ma nic do stracenia. Spróbuję <laughs> przynajmniej kogoś trafić. A nie, nie, myślałem, że to mo- nie, nie, nie. I wygraliśmy. No, mam wrażenie, że nic cały odcinek nic nie zrobiłem, ale...
<laughs> Stawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, jeśli nie. Subskrybujcie, jeśli chcecie. I pa!